Dzień dobry. Czym jest proces coachingowy, coachingu kariery? Co to właściwie jest ten coaching kariery? Wiem, że niektórzy z Was nie lubią słowa coaching i bardzo źle im się to kojarzy. Dlatego postanowiłam nagrać dzisiejszy filmik, żeby Wam trochę przybliżyć sposób, w jaki ja pracuję, bo być może ktoś ma jakieś inne wyobrażenia o coachingu kariery, ktoś prowadzi go w jakiś inny sposób. Ja chciałam Wam powiedzieć tak pokrótce, czego możecie się spodziewać podczas pracy ze mną i jak to wygląda u mnie. Więc jeśli o mnie chodzi, ja ten coaching kariery nazywam takim procesem w zasadzie coachingowo-mentoringowym, dlatego że z jednej strony mamy tutaj dość sporo rozmawiania i o celach, i o drodze dotarcia do tego celu, jakim jest na przykład znalezienie pracy. Rozmawiamy o szukaniu tych możliwości i to jest ta jedna część, natomiast ona jest bardzo mocno powiązana z taką częścią narzędziową. Ja jestem osobą bardzo konkretną i bardzo mocno też pracuję z moimi klientami z taką perspektywą rekrutera i to tak naprawdę daję Wam podczas tych spotkań. Te spotkania, zazwyczaj taki pełen cykl u mnie trwa 4 spotkania. One zaczynają się od tak zwanego, ja to nazywam dla siebie mapowania klienta, poznawania tego klienta, czyli rozmawiamy bardzo dużo o motywacji, o mocnych stronach, o tym, co nas fascynuje, co nas inspiruje, o przebiegu też kariery zawodowej, o osiągnięciach, z czego jesteśmy dumni, co nas totalnie demotywuje, wyłącza, o wartościach, które są ważne również w naszym życiu, dlatego że nie jesteśmy w stanie odłączyć siebie w pracy i siebie w życiu, czyli wartości, którymi się kierujemy i to, jakimi ludźmi jesteśmy, ma bardzo mocne też przełożenie na to, na przykład jakiej pracy szukamy, czy też jak tą pracę będziemy wykonywać. Rozmawiamy o predyspozycjach zawodowych, robimy nawet sobie taki test z tym związany z obszarami, które zawodowo gdzieś tam są dla nas istotne. No i wreszcie to, co powiedziałam na początku, wspieram Was, moich klientów, w tym, abyście określili sobie swój cel. Cel bycia tutaj u mnie na takim coachingu, czego chcecie, jak chcecie, jak widzicie w ogóle ten cel i jak byście chcieli do niego dojść. Także szukamy różnych opcji, ale te opcje są znowu bardzo mocno osadzone w konkrecie, a takim konkretem są Wasze kompetencje. Czyli w dalszej kolejności zaczynamy pracę nad kompetencjami, bardzo mocno je dogłębnie je badamy, skąd one właściwie wynikają, skąd Wy wiecie, że je macie. To z kolei z jednej strony pokazuje Wam, co możecie wykorzystać, natomiast z drugiej strony bardzo fajnie przygotowuje Was do stworzenia CV. To jest kolejny etap tej pracy, tak jak powiedziałam, ja daję bardzo dużo narzędzi, takich bardzo konkretnych do tego, żeby później też samodzielnie, być może za rok, za dwa już poradzić sobie z tym poszukiwaniem pracy, więc ta praca nad kompetencjami ma bardzo mocne przełożenie później na tworzenie CV.
CV, LinkedIn, ale również to wszystko się dzieje w odniesieniu do już konkretnych ofert pracy, więc bardzo mocno też pracujemy z tym, co się dzieje na rynku. Sprawdzamy, co ten rynek nam daje w kontekście Waszych na przykład umiejętności, Waszych oczekiwań, Waszego planu, Waszego celu. No i w końcu kończymy na przygotowaniu do interview. Zazwyczaj takie ostatnie spotkanie jest poświęcone właśnie temu, aby się do takiego interview przygotować. Czyli bierzemy sobie jakąś konkretną ofertę, która dla Was jest na przykład bardzo interesująca i ja wtedy robię Wam taki przykładowy interview, przygotowuję pytania, pokazuję Wam, znaczy najpierw słyszę to, co do mnie, słucham to, co do mnie mówicie, natomiast od razu Was feedbackuję, że to jest dobrze, to jest trochę gorzej, tu bym poprawiła, tu bym odpowiedziała tak. To jest też taki czas dla Was na zadawanie pytań, znaczy właściwie każde moje spotkanie z Wami jest czasem na Wasze zadawanie pytań, bo ja jestem dla Was. Natomiast rzeczywiście już na tych ostatnich spotkaniach, na tym ostatnim spotkaniu tych pytań pojawia się rzeczywiście najwięcej. Mam nadzieję, że Wam troszkę bardziej przybliżyłam to, jak ten proces coachingowy u mnie wygląda. Tak jak powiedziałam, bardzo dużo konkretów, bardzo dużo pracy na narzędziach i celem tego jest również to, jeśli chodzi o mnie, aby nauczyć Was, jak później, jeżeli wrócicie do poszukiwań pracy za jakiś czas, jak sobie po prostu w tym samodzielnie poradzić. Natomiast to, co jest istotne, taki cały proces, również połączony z tą częścią coachingową, z takim bardziej myśleniem o tym właściwie, co ja mam, kim jestem, czego ja chcę, jakie są moje oczekiwania, to powoduje, że bardziej całościowo podchodzicie do tego procesu poszukiwania pracy i myślę, że to jest ta wartość dodana, że patrzycie bardziej świadomie na to. Niektórzy pierwszy raz w życiu tak naprawdę, decydując się na skorzystanie z takiego coachingu, aż tak świadomie do tego podchodzą, bo najczęściej to rzeczywiście dzieje się to dość szybko i trochę czasami poza nami. Także ja bardzo mocno wierzę, że taki proces coachingowy ma sens, bo wtedy uruchamia się też nasze działanie i ono bardzo fajnie, naprawdę w większości przypadków i osób, z którymi pracowałam, prowadzi do celu, jakim jest zmiana i znalezienie nowej pracy. Także oczywiście nieustająco Was na ten coaching kariery do mnie zapraszam. Bardzo chętnie z Wami popracuję nad Waszym celem. No właśnie, www.hr-inspire.pl. Do zobaczenia.